No.
Sorry, tatę noktowizor musiałem włączyć, bo jestem w iglu i prowadzę kurwa pościg.
O, Kujczak. Dzień dobry, panie Kuj. No.
Czyli szef mu, tatę mówi, że trzeba jednak wziąć za to odpowiedzialność.
Nie, patroluję sobie.
No ale to, ale to, ale to kiedy ty żeś po niej skakał?
Robiła ambarasu, to trzeba wypić to mleko.
A, no dobra, jak coś to dzwoń.
Yy, szesnastej chyba, o siedemnastej?
O szesnastej? A kiedy ty żeś ją poznał?
siedemnasta, coś takiego. No, piętnasta, czternasta.
To w godzinę żeście się tak poznali, że żeś jej zmajstrował dziecioka?
Czy... No tak.
Ty jesteś jebnięty, czy ja mam cię, czy ja mam cię wyrzec?
Poje... Pojechali my na winnicę.
<laughs>
Gadka, szmatka. Ale to jeszcze nic pewnego, to jeszcze nic pewnego, na spokojnie. Za, za tydzień lekarz powiedział, żeby przyjść.
No ale, no ale jak? A jak ona ma na imię w ogóle?
Ma, ma, ma się te sztuczki. Nie pamiętam. Anastazja chyba.
Anastazja. A, no tak.
No.
Dobra. Dobra.
Anastazja. Anastazja. Ma się te swoje sztuczki.
No i... I co, gadka, szmatka, gacie w dół i, i na stół?
<laughs> No. Mieliśmy się przytulić.
<laughs> Byliby się przed...
Ale tak kurwa wyszło.
Boże, kochany.
No. Jestem, jestem.
Dobra, dobra. Pomyślimy.
Dobra, dobra, na razie muszę kończyć, bo mi tu pierdoli ten Montana coś na raz w ogóle do mnie. Nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się dzieje.
<clears throat>
Ja tu jeszcze jem jedzonko. W kontakcie, w kontakcie.
Dobra, dobra. No, godzinę mu to zajęło, mówi.
Czy z tego, co ja wiem, bo z nią rozmawiałam, ja ją znam, e, zacznijmy od tego, że wczoraj była zamknięta za podszywanie się pod funkcjonariusza, dzisiaj się włamywała na więzienie, teraz pracuje na Carzonie.
Aha.
Ona już ma kartotekę. E, I ona, rozmawialiśmy z nią i ona powiedziała, że on ją wziął z zaskoczenia i tak naprawdę to trwało pół sekundy. I że za tydzień idzie do ginekologa na badania, zobaczyć, czy jest w ciąży.
Ja pierdolę.
Także ta, ona, ona jest Anastazja, no ona tak...
Anastazja. Ta co wanilii za prostytutkę robiła?
Nie, nie, ona ma takie, ona ma takie blond włosy i kok do góry i ona teraz robi na Carzonie, tylko no, że mówię, ona, ona ma troszeczkę...
Hmm.
No i z tego, co Hartman mówi, z tego, co Hartman mówi, no to mówię, wczoraj była na randce z Hartmanem i on już wyczuł,
Anastazja. <laughs>
Czyli może Hartmana dziecko?
że, że ten... Nie, nie, Hartman się z nią nie bzyknął.
A
No mnie tak gada.
Eee,
może ja pójdę na randkę dzisiaj z nią? I ją zamknę w psychiatryku.
z tego, z tego, co... Z tego, co mi mówił Hartman, to ona tak z pół miastem chodzi co chwila.
Aha.
Dobra.
Gołda była dopychana po każdym, ta?
Czyli ona chce
Dobra.
Znaczy, to nie wiadomo, no nie...
ludzi wpierdolić. Dobra. Kurwa.
Znaczy, ogółem, no to nie mówmy, że się z każdym puszcza, bo tego nie wiemy.
Oj.
To, że chodzi na randki, no to wiecie, nie? No to chodzi na randki, ale ponoć z
Aha.
Dobra.
pół miasta się umawia już, więc dziwna sprawa.
E.
No na Carzonie robi, jak podjedzie szefu, to zobaczy ją.
Dobra.
O, tu można wjechać.
Kyla!
Dobra, Kyla. Idź.
Fantastycznie wygląda.
sześćdziesiąt osiem reaguje na tracker. Fu, trzysta dziesięć.
Ej!
Nie mów na mnie kapelowa!
Ej!
Dobry pieniądz za to dostałam.
Na pewno. To jest pani sam?
No Dobra.
Ta, to ja.
Myślałem, że to żona Montany, Rebeka.
Janeczku, kiedy włosy na różowo?
Nigdy w życiu nie jestem sprzedajną kurwą.
Oho.
Oho.
Szanujmy się.
Dokładnie, dobrze, Janeczku.
Co by się nie działo i zawsze prawda święta jest. Miałem rym do tego, że jebać kapelę, ale nie pamiętam.
O tak.
Ale i tak pasuje.
Pewnie.
sześćdziesiąt osiem rozpoczynam.
Nie, to było tak, jebać kapelę, głosuj na Pisicela, o.
Nie, nie. Nie, nie.
Sportowym samochodem.
Jest, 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 gdzieś jest, bym musiał poszukać.
Z mola i kierujemy się w kierunku.
Okej, okej.
Ba babcia miała taki rym, ale to... Dante Kapela...
Tyle za zmianę koloru włosów?
kościoła.
A, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja
I tak No.
Zapraszam jednostki dojeżdżające na trójkę.
No, jak?
Niemiło tak.
No nie można.
Mam lepszy pomysł.
Ale, ale babcia tak powiedziała, ja tylko cytuję, no.
A, okej.
Dante Kapela, to już samo w sobie jest.
Nie można takich brzydkich y, słów mówić. To brzydkie.
Ale że Dante czy Kapela?
No, obu. W połączeniu.
Na C.
Jesteście okrutni.
To Kapela, czyli.
Na C.
Co wy chcecie od tego biednego kapeli?
Nie, taki- Typo, taki C-word.
Kapela.
Co wy chcecie od tego biednego kapeli? No zostawcie go w spokoju, no chłopak i tak już ma przesrane, no.
kapela co?
Sam do kina chodzi. Także dajcie mu żyć.
Jestem.
Ja
To przykre w sumie.
Ja słyszałam, że jesteś moim teściem.
Janeczku.
Janek, wezwanie mamy.
Nie wiem. O sorry, weszłam do ciebie.
Wszystko w porządku, pani Kapelowa?
Wszystko.
To.
Co tam, ciotka?
Ja wiem. Yy, wezwanie mamy, chyba strzały na komendzie.
Telefon.
Nie no, on do mnie dalej nie zadzwonił.
Telefon.
A,
Jaka bezpośrednia pani jest.
Rozumiesz to? I rozumiesz to, że ja do niego zadzwoniłam, bo chciałam z nim pogadać, a on odzwonił później, teraz nie mam czasu i nie zadzwonił do tej pory, a to było pół godziny temu.
No wiesz, no policjantem jest, no co ja ci poradzę, no pracuje chłopak ciężko. Ciocia nic na to nie poradzi, ja powiedziałam, ja się nie będę wpieprzać, jak chcecie porozmawiać, to musicie między sobą.
Dobrze, ciociu, sorry. Dobrze.
Żona jak brudnopis wygląda.
Także- Powodzonka ci życzę, no.
Pa, ciocia.
Tak, zasłucham.
Pa.
Trzymaj się, Janeczku.
Halo.
Szefie, to my chyba rodziną jesteśmy, bo ja ciocią jestem. Franeczka zostawiliśmy.
Nie, nie, dobrze, dobrze.
A, okej. Okay. To słyszałam.
Franek mi napisał, że Maria kopara.
Ona podeszła do szefa i mówi, słyszałem, że jesteś moim teściem.
Przecież wiem. Czekaj, czekaj, chwil, chwilę trzeba, chwilę trzeba postać, chwileczkę.
Myślałam, że szef tak myśli. No problemo.
Gasimy.
Ciekawa, ciekawa sytuacja.
O! Przejebane to życie.
No to muszę sobie jakiego Ubera zamówić.
Dobra, jedziemy po niego.
Anastazja.
Ładnie, dobrze.
O, przyjechali po ciebie chyba.
Dobra, ja, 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 ja jedzie.
Tak, słucham, panie Paulo, co jest?
Dobrze, po, dobrze poszło. <laughs>
E, napisz, jeżeli napiszesz mi rejestrację S M S-em, to ci wpiszę, że ci zginęła. Aha, no dobra, to ja sobie ogarnię. Ja sobie sprawdzę, ja sobie sprawdzę.
pięćset dwa do Czaka.
No.
Pa, patrz, człowieku.
No, o, gdzie jest?
pięćset dwa do Hartmana.
Zgłaszam.
On i teraz mówi w lewo, w prawo, w prawo, w lewo.
dwudziesta piętnaście, kontynuacja yy, sprawy z kosmitą.
For przyjąłem. Jakie jest wasze dziesięć dwadzieścia?
Patrz, patrz, patrz. Patrz, patrz.
Aktualnie jesteśmy po pościgu z banku i lądujemy helikopterem na szpitalu, także na spokojnie, na spokojnie.
Ja poczekam na komendzie, zaparzę sobie tylko herbatę.
sto dziesięć, dziesięć, osiemdziesiąt dwa za trackerem.
Dobry, szefie. Szefie, ja to ten, chyba przerwę w służbie sobie zrobię, z panią sobie pojeżdżę.
Cześć, Franek, cześć. No dobra, nie ma problemu.
Dobra.
Nie, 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 ja muszę wracać na warsztat.
To trzymaj się, trzymaj się.
Weźcie go, proszę, weźcie go!
Panie nie wypuszcza, panie nie wypuszcza go.
Weźcie go, proszę!
Tak, słucham. Oddali, dobra, ale wpisałam notatkę, no to zdejmę ją. Dobra. Spoczko.
Dwa.
Ała!
sto pięć do sto jeden.
Jeden.
Weźcie go, proszę, kurwa, weźcie go!
Eee, podejdźmy na radio trzy, proszę, na momencik.
Weźcie go, proszę!
Ale maleńka, o co chodzi?
Trójka.
Dzięki.
Eee, Janeczku, ksiądz do mnie zadzwonił i przyznał się do posiadania tasera.
Siadaj.
Już ci się przesiadam, Franek, przesiadaj sobie z przodu, już siadam z tyłu.
Czy takie połączenie telefoniczne uprawnia nas do czegokolwiek? Zgłaszam to tylko tobie, żeby nie było, że to
Szefie, jakieś nawiedzona jest ta baba.
Yy...
ukrywam przed kimś.
No mówiłam, że ona jest trochę...
Musi być dowód namacalny, że tak powiem.
No ja wiem, no ja wiem. No tylko to, to cię informuję, żeby nie było, że coś ukrywam, nie?
Ja tam jej macać nie będę.
Dobra, wszystko wiem, dzięki.
Później coś pójdzie. No, daj rękę.
Trzymaj się. Kurwa, zmienił się ty. No i co?
Szefie, powiem tak. Jak to jest dziecko Bazyliusza
No.
i jak ono będzie jeździć tak jak ona i Bazyliusz, to kurwa trzeba bana na prawo jazdy od razu dać.
Na prostej drodze jak zajebała, to prawie przez przednią szybę wy wyleciałem.
Franeczku, siedź sobie z przodu.
No.
No Franek, no ale co zrobić, jak nic nie zrobisz?
Ale widzieli w ogóle jak ona wygląda? Daj spokój.
Jak brudnopis.
Nos garbaty jak diabeł ma chuja do mieszania smoły, no nie da rady.
Tam na lewo od nas, na lewo od nas.
Hop, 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 hop. No co jest, Maciuś?
Witam, Kongo.
Nie, spokój jest w sumie.
Jedziemy na patrol.
trzysta pięć,
Ja mamy już trzy osoby, znaczy w sumie dwie.
Kto?
Franka i Samfu.
Tą kurwę wozisz w naszym radiowozie?
Jak?
A co, nie słyszałeś?
Nie.
Na pierwszej.
Wiesz co, Janku? Jak ty masz taką kurwą trzymać piątkę na patrolu...
A ja nie słyszałem, o co chodzi?
Nie, przeginasz pałkę.
Maciuś, przeginasz.
Przepraszam bardzo, ale w tym radiowozie była pewna zasada.
dwa również.
Maciuś.
Czekaj, bo się Zentorno. Czego?
No.
Czego? Nie wysiadaj do mnie! Kurwa, gangster mnie goni, Janek.
Jaki?
Gangster. Gangster mnie w Zentorno mnie goni.
Jedź, dobra, Jeepsa, Jeepsa ci wysyłam. Lecimy. Pronto.
Witam szeryf, y, szefa wieczorek.
Dobry, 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 dobry.
Jest opcja pożyczenia Predatora na ryby?
I, no możesz sobie pobrać, tylko no, żebyście tego nie nadużywali.
Nie no, ja tam rybki tylko łowić, co mam robić?
No to pobrać, pobrać.
Dobra, dzięki bardzo.
No.
What the hell, słyszałeś to, Franek?
Maciuś jedzie, Maciuś jedzie. Trzy. Czekaj, czekaj, bo go ktoś goni.
Postraszyłem go kolegami, spierdolił.
Aha.
Ale był w stroju klauna.
Stroju klauna? To jakiś klaun chyba.
No. Taki United States of America.
Aha.
Cześć Maciuś.
Za nami.
Cześć.
Dobra.
Cześć. Jezus.
Ale to... Ej kur...
Maciuś!
Chciałem powiedzieć, ale to klei, a sam mi nie klei.
Maciuś, Maciuś. Jedzie? Jedzie. Parkuj.
Hamulce mi chyba zajebali.
Nie wiem, no to ja się Challengera znowu na nowo uczę.
Ty, nie mogę schować, nie?
No dzisiaj Ksanderek mówił, że znowu coś inaczej jeździ.
Bo tu, tu. No jeździ.
Aj ta Sonia. Co tu mam wsiąść?
No.
Sam co ty tu robisz?
<laughs>
Siedzę.
Przecież kobiety w tym radiowozie to tak nie wolno.
Czemu?
A czemu?
Tu jest dużo spuchy na tylnych siedzeniach, nie wiem, chcesz tu siedzieć, to siedź.
Co jest?
Spuchy!
Co? O co szefa oskarżasz?
Ty sam jesteś, kurwa. Ty sam jesteś jak taka spucha.
kurwa, puchy?
No bo my tu siedzimy, często siedzi Bazyl, a to jest spermiarz. No i czasami pójdzie spucha, nie?
To do tego już doli- doszliśmy dzisiaj, Maciuś. Już nie
Bazyl zamoczył.
Ja wiem, no oj, dzisiaj to co ja kurwa tu słyszałem, jak ja ją od kurew wyzywałem pod komendą przed chwilą.
tematu z Bazylem.
Co?
No bo stoimy i Bazyl widzę, że z nią stoi i mówi, oho, Maciek, to widzisz, to będzie chrzestny naszych dzieci.
No.
I, i wiesz, a tak głupio wyszło, że w sumie ja mu, bo był na służbie, jak z nią był, i mówię, to jest rozkaz, masz ją wyruchać.
No. Jezus.
No i się posłuchał. Bo on mówi, no, ja bym chciał
No to nieźle.
Czyli to wszystko twoja wina, Maciuś, Boże.
mieć dzieci i ten, że ona fajna. No to mówię, kurwa, to jest rozkaz. I wykonał. Dzielny, kurwa, kadet.
No to będziesz płacił alimenty, jak dałeś taki rozkaz.
Ja powiedziałem, że narobili, narobili ambarasu, to muszą coś zrobić.
Kejo, dziękuję ślicznie za zgiftowanie słówka dla Kukę.
Powiedziałem, Powiedziałem masz nie pić alkoholu, nie brać narkotyków, przez dziewięć miesięcy wyklujesz, a później możesz spierdalać, ja się tym zajmę.
Witam nowego oficera.
Tak jej powiedziałem, że ona mnie nie interesuje, tu chodzi o dziecko policyjne.
Dziecko policyjne.
To będzie dziecko,
Ja serio, jeszcze
Dziecko policyjne.
dziecko wychowane przez komendę.
dzieciaka Bazyla chcesz do policji? Przecież jednego debila to wystarczy.
To będzie...
Dwóch mamy w sumie.
Nie, my go wychowamy. Nie, my go wychowamy.
To będzie trzech debili w sumie. O.
Co jest?
Bo będzie Maciek, Bazyl i Cingpong.
Ej! No i Pisicela jeszcze, nie?
Pierwsze słowo.
Grze- Grzechu?
Co Grzechu?
A i komando też?
Grzechu to jest złoty człowiek.
No.
Co, co z Grzechem znowu już tam się smyra się?
Grzechu jest kij.
Po muszelkach?
Grzechu jest super. Usar, dziękuję ślicznie.
Ale dzisiaj Bazyl powiedział, że chciałby ją tam kurwa poklikać myszkę i poklikał.
Za resubkę na drugi miesiąc, kłaniam się.
No chyba raz kliknął, kurwa.
No i dobra, nieważne,
Raz to porządnie.
Porządnie.
nieważne jak, ważne, że ma czym, bo ma ponoć.
Dokładnie.
I ważne, że coś, tak? Tam ukapie kurwa czasami.
Jest jak jest. Tego nie zmienisz.
Ważne, że tryska na biało i tryska, tryska życiem rzecz wręcz biorąc, jak bym powiedział.
Życie ostre jak maczeta. Jest ta forever.
Narobi ambarasu, to musi go trzeba ogarnąć.
Maciuś, ty to się zachowujesz jak taki czternastolatek, który wpuszczony do yy, przebieralni na W F-ie mówi <laughs> cycki, <laughs> dupa.
pięćset dwa do kapela.
Ej, wiesz, że kiedyś myślałem o tym, żeby, bo widziałem w filmie,
trzysta sześć, status pierwszy. Zgłaszam.
Bardzo szybko potrzebuję cię na moim dziesięć dwadzieścia.
ten, że chłopaki nagrywali dziewczyny, kurwa, w tym, jak się przebierały w szatniach, nie?
Czy jesteś w stanie, czy coś robisz?
Był to w takim filmie amerykańskim.
Inaczej to powiem, Twitter.
I, i nie w pornolach oczywiście. I my mieliśmy, kurwa, kiedyś w gimnazjum takie dupy, kurwa, zajebiste.
Który?
I ja mówię, no nie, trzeba to zrobić.
Jezus.
Ale nie zrobiłem, bo nie miałem na tyle odwagi.
Czy ty właśnie spotkałeś U F O?